Ojcze generale, zbliża się tysiąc pięćdziesiąta rocznica chrztu Polski, ale też rocznica ślubów jasnogórskich. Można by było zadać retoryczne pytanie, czy śluby jasnogórskie są aktualne, czy, czy ta wierność, którą ślubowaliśmy Bogu i Maryi, i krzyżowi, jest aktualna i jak aktualna jest dzisiaj?
W wielkim skrócie powtarzam, myśmy nie wiedzieli śluby. I nagle po ślubach, dosłownie następnego dnia, dwudziestego siódmego sierpnia w pięćdziesiątym szóstym roku, spotykamy się w gronie tu instytutu, mówimy, zaraz czytamy te śluby, tam są punkty, tam jest jakiś program. Dobra, nam się otworzyły. Program, który mówi, o czym to, to są śluby. I ten prymas wraca i zaczęła się historia. Od razu na tym my powiedzieli, nawiedzeniu obrazu Matki Bożej sformułowany, ale program. I to jest właśnie myśl prymasa Wyszyńskiego w ślubach jasnogórskich, że to nie jest akt dewocji, oddania, zawierzenia, to jest program duszpasterski, właśnie prawda, realizowany. I te dziewięć program w przygotowaniu do milenium chrztu Polski.
Na dziewięć lat.
Te dziewięć lat. I to rezerwna konsekwencja, to jest ta wielka myśl prymasa, który zrobił ze ślubu, powiedział, to jest nie to akt oddania, zawierzenia, to powiem o co chodzi, akt zawierzenia, ale ma być program duszpasterski, wielki rachunek sumienia, naród ma się odrodzić, co to znaczy. Więc po prostu po kolei te punkty, wierność Bogu, krzyż Ewangelii, rodzina, wszystko dosłownie dzisiaj można powiedzieć, wszystko jest aktualne. I wracamy w tej chwili do tej roboty. Przychodzi te pięćdziesiąt lat, tysiąc pięćdziesiąt lat, powstaje pytanie, czy myśmy zrobili rachunek sumienia, czy myśmy naprawdę starali się, że tak powiem, wykonać to, co Pan Bóg, co Pan Bóg chce. I tu przychodzi. Gdzie jest naszą wiernością Panu Bogu? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest nauka religii? Po kolei rodzina, gdzie katechizacja? W głowie się nie przyjmuje. Myśmy o tym, że tak powiem, nam to gdzieś uminęło. I wtedy jest konieczność. To jest nic innego, by śluby. Punkt po punkcie. Co to znaczy wierność krzyżowi? Gdzie są nasze krzyże? W szkole krzyży nie ma, w urzędach szkoły nie ma, w biurach nie ma, w sklepach krzyży nie ma. Wstydzą się, boją się. I to, że do Matki Bożej chcesz iść?